Dzisiaj Wam powiem, dlaczego update 4.0.1 jest tak ważny i tak mocno ułatwia życie w Dokkan Battle. Także zapraszam do materiału.
Drop zone to the block's gone.
Cześć, siemano, witam wszystkich, tutaj leito, witam Was w kolejnym odcinku z Dragon Ball Z Dokkan Battle. Dzisiaj mam dla Was krótki odcinek informacyjny, ale jakże istotny. Jak pewnie zauważyliście w grze, w newsach, bądź może i nie, to pojawiła się informacja na temat nowego update'u, nowej aktualizacji, czyli update 4.0.1, który niebawem ma się u nas pojawić. Dokładnej daty, jeżeli się nie mylę, aktualnie nie ma, ale podejrzewam, że plus minus będzie to w ciągu tygodnia, także kiedy to nagrywam, jest 17 grudnia, więc podejrzewam, że tak jak mówię, w ciągu tygodnia, maks półtorej, powinien się ten update pojawić. A czemu on jest taki ważny, to za sekundę Wam opowiem, ale najpierw szybko tajne info od tutaj gościa, który się nazywa Dokkaner, Team Dokkaner, to jest francuskie konto, francuski gościu na Twitterze odpowiedzialny za różne przecieki dotyczące Dokkana i tak dalej. I on tutaj w dzisiejszym najnowszym poście opisuje, że prawdopodobnie na święta może się pojawić LR Hit, tak jak to było w głosowaniu, tak jak nie wiem, ci co grają dłużej, to na pewno pamiętacie, jakiś czas temu, chyba już rok albo może dłużej temu było głosowanie, jaką LR-kę chcielibyśmy zobaczyć. No i wtedy, z tego co pamiętam, wygrał LR Vegito Blue i pojawił się po jakimś czasie właśnie LR Vegito Blue, darmowy, którego możecie zresztą sobie wyfarmić, który jest bardzo, bardzo dobrą kartą, a jest darmową LR-ką. No i tutaj kolejne spekulacje właśnie i jakieś pierwsze informacje, że niedługo może się pojawić właśnie, może nawet na święta czy wcześniej ten LR Hit i podobno tutaj też jest, widziałem wersję też przetłumaczoną, podobno tutaj ten Dokkaner wspomniał, że no jest się czym interesować, że karta może być konkretna, także zobaczymy, co to tak naprawdę wyjdzie, czy to będzie samonowa LR-ka, czy nie. Osobiście wolałbym, żeby to była LR-ka normalnie do farmienia, tak jak to było z LR Vegito Blue. Nie było go łatwo wyfarmić, nie dość, że zabierał troszeczkę czasu, to jeszcze trzeba było mieć specyficzne teamy i postacie, bodajże z linkiem First Battle, czy coś w tym stylu, także nie było to takie aż proste i oczywiste, szczególnie dla nowych osób, nowych kont, nie mogli tego zdobyć, ponieważ nie mieli postaci. A jestem ciekawy, jak to będzie z hitem. Także to były takie po prostu szybkie informacje wtrącone tutaj do filmiku, a więc możecie zostawić lajka i przechodzimy do omawiania update'u 4.0.1, który naprawdę dużo rzeczy w Dokkanie nam ułatwi, globalnym Dokkanie trzeba podkreślić. Zostaną dodane nowe funkcje. Funkcje w większości skupiające się na postaciach, naszym boksie i eventach. Co dokładnie? Pierwsza z funkcji to Added new function recommended characters. Co to tak naprawdę daje? Added a function that displays a list of characters related to ongoing events, czyli najprawdopodobniej, jeżeli dobrze rozumiem i możecie tu zobaczyć na screenie, pokazuje nam daną kartę i na jakim evencie można tą kartę zdobyć, bądź czy ten event aktualnie jest po prostu live, czyli jest dostępny do zdobycia. Mniej więcej w tym stylu to będzie działać, że po prostu będziecie mogli łatwiej zobaczyć, jaka karta była dropiona, czy coś takiego, czy jaka karta jest dostępna na jakim evencie, więc tak naprawdę szukanie eventu, powiązanie eventu z kartą już nie będzie potrzebne, żebyście szukali tego chociażby na Dokkan Battle Wikipedii, więc to jest naprawdę fajna sprawa, będzie łatwiej można połączyć ze sobą kartę i event, jeżeli macie coś do wyfarmienia dodatkowo albo zapomnieliście i chcecie sobie dofarmić, no to taka funkcja na pewno będzie ciekawa. I tutaj kolejna funkcja, która według mnie jest jedną z ważniejszych, bardzo, bardzo fajna. Wiele razy, jak mnie dłużej oglądacie, mówiłem o tym na live streamach najczęściej, że coś takiego by się przydało, czyli tagowanie postaci, tworzenie sobie swoich takich playlist i nazywanie ich. Na przykład, jak widzicie, tutaj mamy pokazane, ktoś stworzył tag 1, czyli taką playlistę swoją, nazwał ją stun, czyli zapewne umieszczone zostały tutaj postacie stunujące. I możemy sobie zrobić tak ze wszystkim. Na przykład ja bym sobie stworzył tag, czyli moją taką własną kategorię postaci, na przykład darmowych, żebym nie musiał sobie przypominać, czy ta karta była darmowa, czy nie, czy ona będzie dostępna do farmienia tego eventu, czy nie. Na przykład bym sobie zrobił kategorię darmową, kategorię jakichś ważniejszych kart SR, tak jak na przykład tutaj jest pokazane Chaozu, Jaco, Jaco i tak dalej. Takie karty, wiecie, które nie są normalnie używane, ale do specjalnych eventów typu Super Battle Road czy coś, słabsze karty się przydadzą, ponieważ mają jakąś fajną pasywkę. Na przykład ja właśnie bym sobie takie kategorie porobił, więc dla mnie to jest mega, mega fajna funkcja i na pewno takie tagowanie, tworzenie kategorii, jakie chcemy i nazywanie ich będzie strasznie przydatne, jeżeli chodzi o szukanie postaci pod dany event, czy jakich tam potrzebujecie. Kolejna funkcja to jest funkcja, która pozwala nam zobaczyć w jednym miejscu, po prostu rozpocząć w jednym miejscu dla danej postaci Training, Awaken i Hidden Potential. Jak widzicie, tutaj został pokazany za przykład LR Broly, mamy LR Broly'ego, pokazane, ile mamy kopii, co musimy zrobić, czy ma Dokkana, czy nie ma Dokkana i trzy funkcje: Training, Awaken i Hidden Potential, czyli zapewne pod spodem mamy postać pokazaną, więc zapewne z okienka postaci będzie można przejść do rozwoju postaci, więc to na pewno przyspieszy jeszcze bardziej tutaj ulepszanie naszych postaci, dokanowanie i rozdawanie orbów, więc to jest naprawdę fajna funkcja. Wszystko po prostu w jednym, rozwój danej postaci w jednym kliknięciu i to też jest bardzo Bardzo, bardzo fajna funkcja. Z tych wszystkich funkcji podobają mi się trzy i to jest kolejna z nich, czyli item details dotyczący tutaj medali. To strasznie ułatwi szukanie tego, jaki medal jest z jakiego eventu do zdobycia, ponieważ nie będziecie musieli, tak jak mówię, już wchodzić na przykład na Wikipedię i sprawdzać ten medal z jakiego eventu dropi, ponieważ na przykład, nie wiem, pół roku temu farmiliście sobie jakąś postać i nie zdążyliście dofarmić tych medali. No i teraz na przykład co parę dni czy tam tygodni sprawdzacie, czy już jest dostępny ten event, czy już jest, czy jest i tak dalej. No to już nie będzie trzeba tego robić, bo po prostu wejdziemy sobie w medal, klikniemy to event i przeniesie nas do danego eventu, gdzie ten medal jest dostępny do zdobycia, więc szukanie tego, jaki medal do jakiego eventu jest przypisany poprzez Wikipedię Dokkan Battle nie będzie już tak naprawdę potrzebne. Dla mnie to jest mega przydatna zmiana, szczególnie gdzie ja tam mam bardzo, bardzo dużo tych medali ze wszystkich praktycznie eventów, no to takie coś jest naprawdę przydatne, żeby sobie zapamiętać. Nie trzeba, znaczy się pamiętać, tylko możemy kliknąć i przeniesie nas do danego eventu, gdzie będzie do zdobycia dany medal. No i jedna z ważniejszych funkcji po tym tagowaniu dla mnie, no to też o tym wspominałem bardzo dużo na live streamach, kto ogląda mnie dłużej, to na pewno wie, czyli Search Characters by Name. Będziemy mogli dosłownie wyszukać, jaką postać chcemy, czyli na przykład wpisuję sobie tam Goku i wyskakują mi wszystkie karty Goku, wpisuję sobie tam na przykład Pan, wyskakują mi wszystkie karty Pan, wpisuję sobie Cell, wyskakują mi wszystkie dostępne karty, jakie mam Cela, więc to jest mega, mega przydatna sprawa w wyszukiwaniu danej postaci. Aktualnie bez tego update'u musimy kliknąć w swój box, później segregować je od postaci, czyli seriami to leci. Wszystkie postacie Goku tam, zwykła forma, wszystkie postacie Goku SSJ, na przykład wszystkie postacie tam Frizy pierwsza forma, Friza tam Perfect Cell na przykład i po kolei, wiecie, to tak jakby listami leci, więc to nie było idealnie posegregowane i nieraz się długo szukało danej postaci. Teraz wchodzimy, cyk, lupa, wpisujemy tam Vegeta, Goku i pokazuje nam wszystkie karty pod tą nazwą, więc dla mnie strasznie, strasznie fajna opcja. Bardzo mi tego brakowało w szukaniu, szczególnie jak ktoś ma dużo kart, no to to jest, myślę, mega pomocne. Dla mnie wyszukiwarka właśnie postaci, tutaj tworzenie tych tagów, tych kategorii, plus to klikanie do eventu, to są dla mnie topowe opcje i strasznie, strasznie mi się podobają. Najbardziej z tych tutaj wszystkich pokazanych, także mega się z tego cieszę i to naprawdę będzie Update 4.0.1, który nie wprowadza nie wiadomo jakich eventów, postaci, LR-ek czy cudów na kiju, ale bardzo usprawnia funkcjonalność i łatwość w użytkowaniu gry, także strasznie, strasznie mi się to podoba. Także to by było na tyle. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie, która opcja Wam się najbardziej przyda, która opcja Wam się najbardziej podoba z tych tutaj pokazanych. No i co myślicie o tym ewentualnym hicie? Czy będzie jako postać banerowa LR-ka, czy może będzie to tak jak Super Vegito Blue, który też był w pierwszym głosowaniu na LR-kę, wygrał i był darmowy poprzez farmienie. Także dajcie znać, co o tym myślicie i widzimy się w następnym filmie. Na razie, cześć.